Cześć, nazywam się Tomasz Chomiuk, jestem fizjoterapeutą. Coraz więcej osób korzysta z zabiegów termoterapii. Jednym z takich zabiegów jest sauna. Mamy coraz większy dostęp w różnych obiektach typu klub fitness, jakaś odnowa biologiczna, obiekty spa, czy nawet w domu. I tutaj sauna jest świetnym zabiegiem do tego, żeby poprawiać funkcję naszego serca, naszych naczyń, poprawiać odporność, trenować naszą termoregulację. Tylko kluczem do tego, żeby takie efekty osiągnąć, jest przede wszystkim systematyczne korzystanie i prawidłowe korzystanie, czyli metodyka wykonania tego zabiegu. Niestety często widzę osoby, które popełniają błędy korzystając z sauny. I zaraz o tym opowiem. Najczęściej korzystamy z sauny suchej, tak zwanej sauny fińskiej, gdzie temperatura w komorze sauny mniej więcej jest od 70 do 110 stopni Celsjusza, a wilgotność od 5 do 15%. Najczęściej metodyka wygląda w ten sposób, że wchodzimy, w zależności od tego, jak jesteśmy wytrenowani, jak często korzystamy z tego zabiegu, na ten okres przegrzewania jest mniej więcej od 5 do 20 minut. Później okres schładzania powinien też podobny czas wynosić. W tym okresie schładzania powinniśmy na początku skorzystać z zimnej kąpieli, prysznica, tak żeby dobrze schłodzić nasz organizm i później jeszcze trochę odpocząć, zanim znowu wejdziemy do komory sauny. Najczęstszym takim błędem, jaki widzę, że osoby wchodzą do sauny, przegrzewają się, mocno się pocą, zwiększa się nasze wnętrze ciała z 37 do nawet 38 stopni Celsjusza, czyli mocno rozgrzewamy nasze ciało w tym okresie od 5 do 20 minut i później powinniśmy wyjść i też mocno się schłodzić, czyli jak wchodzimy pod prysznic, to nawet kilka minut powinniśmy stać pod zimną wodą, żeby odpowiednio schłodzić nasze ciało, a później jeszcze trochę odpocząć. Ważny jest ten okres też schładzania, a ja właśnie widzę, że często osoby wchodzą na kilkanaście, kilkadziesiąt sekund pod ten zimny prysznic i tak naprawdę niedostatecznie schładzają swój organizm i znowu wchodzą do komory sauny. No to nie jest tak, jak być powinno. Także pamiętajmy o tym, że jeśli mocno przegrzewamy nasz organizm, to też powinniśmy mocno schładzać. Taki zabieg świetnie działa na nasze mechanizmy termoregulacyjne. Przede wszystkim co się dzieje, jeśli wchodzimy na przegrzewanie? To wtedy uruchamiają się nam te mechanizmy termoregulacyjne. Krew z wnętrza ciała przemieszcza się bardziej na obwód. Mamy rozszerzone naczynia krwionośne, silnie ukrwioną krew i tkanki poniżej, po to, że nasz organizm chce oddać jak najwięcej ciepła. Dodatkowo się mocno poci. To też powoduje, że usuwane są na przykład cząsteczki i sodu, i metali ciężkich. To też bardzo dobry efekt.
dla takiego oczyszczenia ciała. Dodatkowo w czasie przegrzewania następuje wzrost ciśnienia krwi, a w czasie ochładzania obniżenie ciśnienia krwi. W czasie korzystania z zabiegu sauny nasze tętno może wzrosnąć o 50 do 70% w stosunku do tętna spoczynkowego. Czyli widzimy, że ten zabieg powoduje reakcje takie fizjologiczne podobne do reakcji, które następują w czasie wysiłku fizycznego. A wiemy, że wysiłek fizyczny daje duże korzyści dla naszego zdrowia i podobnie sauna daje sporo korzyści dla naszego zdrowia. Osoby, które systematycznie korzystają z zabiegu sauny, mogą obniżyć ciśnienie. Poprawia się funkcja śródbłonka naczyń naszych, czyli te naczynia są bardziej elastyczne, bo sauna jest takim treningiem naczyniowym. To też bardzo dobrze dla zachowania funkcji tych naczyń, czyli poprawia się nam i tak naprawdę zdrowie serca i zdrowie naczyń. Do tego cały czas mamy trenowaną właśnie te mechanizmy termoregulacji. Z wiekiem te mechanizmy się nam obniżają, a sauna pozwala na to, żeby te mechanizmy utrzymać w formie. Dodatkowo sauna też poprawia naszą odporność. Systematyczne korzystanie z zabiegów sauny, jeśli korzystamy 2-3 razy w tygodniu, to możemy zmniejszyć ryzyko chorób serca o 27%. Natomiast jeśli skorzystamy jeszcze częściej, 4-7 razy w tygodniu, to to ryzyko możemy zmniejszyć nawet o 50%. Dodatkowo sauna, korzystanie systematyczne z tego zabiegu powoduje, że zmniejsza się nam ryzyko występowania chorób takich związanych z demencją, czyli chorób otępiennych. Może się ryzyko demencji obniżyć o 66%, kiedy korzystamy 4 do 7 razy w tygodniu z zabiegu sauny. Ryzyko Alzheimera zmniejsza się o 65%, kiedy też systematycznie 4-7 razy w tygodniu korzystamy z sauny. Efektów korzystnych jest bardzo dużo. Bardzo ważne, żeby to było systematycznie, żeby taki efekt osiągnąć i też, żeby właśnie w odpowiedni sposób korzystać z tego zabiegu. Jest jeszcze uwaga taka, kiedy nie powinno się korzystać z sauny. Wtedy kobiety, kiedy są w ciąży, nie powinny korzystać z sauny. Osoby chorzy na serce, którzy mają poważne choroby układu krążenia, czy na przykład też takie przegrzewanie się wpływa na jakość plemników. Kiedy korzystamy systematycznie z zabiegów sauny, to ilość plemników i ich szybkość, ruchliwość jest mniejsza. Ale po zaprzestaniu zabiegu sauny po 6 miesiącach to wszystko wraca do normy. Także widzimy, że korzyści jest bardzo dużo. Zachęcam do korzystania z tego zabiegu systematycznie z głową. Dziękuję, do zobaczenia. Cześć!